O, dzięki za rozbicie butelki. Z jednego śmiecia, który nie może mnie skaleczyć, zrobię 61, które może mnie skaleczyć.
Soplica, soplica. Nic dziwnego, że pan Tadeusz na maturze był.
Czuję dzisiaj mocz do pracy.
Lufek 316 naliczyłem.
Jak jest jakaś loteria z kapslami perły, ja jestem milionerem.
A gibonów więcej niż w zoo.
Nie no, pewnie wyję butelkę do Wisły, ja popłynę, to nie ma żadnego problemu.
Telefon znalazłem! No co on taki utytłany na biało? Jak z budowy jakiejś, czy co?
Panowie! Weźcie mi tego krupnika, przywieźcie!
Piękno natury, żubr, kormoran.
Powiesz mi, czemu oni nie mogą żygać do Wisły, a śmieci wyrzucać na schodki, a nie na odwrót?
Czemu wszystkie banknoty, co znajdujemy, to w rulon są zwinięte, co?
No, 5 groszy, dziękuję za hojność.
Krew, krew. O, nóż w keczupie, grilla pewnie. O kurwa.
40 centymetrów od śmietnika. Prawie ci się udało, bohaterze.
Serio, kurwa, tam jest toj 50 metrów dalej, ty śmieciu jebany zesrał się, kurwa, tutaj pod...
Sam bym tak się nasrał takim zmrożonym harnoltem.
Giga, czad, sprzątam schodki od 3 lat.
Kurwa, no oszczędziłeś stówę na piciu w klubie, to byś wydał 50 groszy na worek. Śmieciu, śmieci, książęce. Antydepresanty, woda, brudne stringi. Perła, perła, kondom. O, kredka. A nie, to strzykawka z krwią. Jakie piękne petunie podlewane moczem. Nie są takie złe te papierosy. Powiedział ktoś sprzątający 2725 zwykłego papierosa. O, ktoś się zżygał na żygi. A nie, to ktoś się żygami wyżygał na żygi. Moja teoria jest taka, że tu się pośliznął na żygach, tutaj sobie rozbił nos, bo jest krew i się utopił. <laughs> Chciałbym kiedyś awansować i wyławiać trupy z Wisły.
Ty, kluczyki do fury znalazłem. Multipla.
A, biała sukienunia taka cieniutka i bym tak tylko...
Znowu się schodzą na aftera. Idź stąd! Idź stąd, klub zamknięty, idź stąd! Psik, psik.
To okoń czy podpaska?
A za 20 lat pytanie, jak się z tatusiem poznałeś? Nad Bałtykiem, zażyganym.
Nie wal zdychy, bo będzie bida. Tyt, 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 tyt. Bulwar Flotylli Wiślanej. To brzmi dum. O, ludzkie gówno. Mama barszcz zrobiła.
Mama ba...
Mama barszcz. Ty, bateria od Samsunga.
A co tam jest po drugiej stronie, tato?
Tam, synku, żyją zwierzęta. Tam nie chodzimy. Tego zepsucia nie da się uprzątnąć. Szczur! Ale taki prawdziwy, nie taki. Ale skarby. A mogły być moje. A ukradnę śmieci. O, jakiś debil bez koszulki idzie w naszą stronę. <laughs> A wy byście pilnowali, żeby tu nie pili, a nie na spacerki chodzicie. Sprzątam syf tego świata.
Nie sprzątajcie, Robert pozamiatał.
Bezalkoholowe. Tam nie siadamy! Koniec, koniec picia, nie ma picia. Uczyć się do poprawek!
Weź mnie nawet nie denerwuj. Aj, fajrant. Perełkę jedną nie otwartą znalazłem. Żeby jutro było co robić. Dzieciaki, zbliża się okres, sezon upadlania się nad wodą, Wisłą, na skwerach. Sprzątajcie po sobie śmieci. Bo jak zabierzecie ty ze słowa natura, to zostanie tylko naura. Naura. <laughs>